No ja mam trochę mieszane z tym uczucia.
Od wardów ten fog. Fajnie pokazuje, gdzie co widać. No takie drobne ułatwienia, ale no. Ostatnio Dota jest bardzo
Znaczy, drobne to, to, bym, to bym się kłócił, ale... Kiedyś to trzeba było się tego nauczyć, a teraz, teraz już nie.
drobne. Ale to nawet widać, gdzie stoją drzewa przecież, jak stawiasz i gdzie będzie wizja, gdzie nie. Bo kółko, granice, dokąd ward sięga, zawsze były, więc to jest...
Właśnie nie zawsze były. To też jest ostatnie miesiące nowość. Tak.
Nie, kółka zielone zasięgu wardów były bardzo dawno. Ale chodzi mi o to sam ten fog niebieski, gdzie sam pokazuje, gdzie będzie dosięgać.
Nie, no wiem, to, to w ostatnim patchu było. Mamy teraz inicjację na Viperze, ale również
No, wjazd na górze. Na dwóch to epicenter tutaj, bardzo ładnie wjechał Sand King. No upadnie Smuda, upadnie również Gieras, także dwa, trzech, trzech zginęło tutaj z grabarzy, no.
i raczej będzie czterech.
I upadnie nawet czterech, tu Invokera brakło definitywnie, ale ten za to weźmie środkową linię, no.
Fall.
Nie opłacała się wymiana, bo i na górze wezmą tower.
Znaczy no, grabarze mieli dobry pomysł, zainicjowali, ale zostali skontrinicjowani, więc...
Koledzy z Curious Cheaters, no.
Radiant's top tower could use some backup.
Ale bardzo dobrze sobie radzą.
Tower is under attack.
Widać, że
Radiant's top tower is under
chociaż draft bardziej podobał się nam
Radiant structures are fortified.
grabarzy, to Curious Cheaters sobie dużo lepiej radzą w praktyce.
No mają dużo, lep dużo lepszą egzekucję.
Tak, bardzo ładnie gra tutaj Mizel na Lone Druidzie. Micro całkiem, całkiem niezłe. Chociaż nie było się na razie gdzie popisać przy tym
Masz. Ale i tak masz prawie dwa tysiące golda przewagi nad drugim ze swojego teamu, Sand King.
Miśkiem. Tak, no Sand Kingiem, który tutaj bardzo free farmił na dole. Nie ma porównania. On sobie bardzo, bardzo free farmił, bo nie mógł podejść nawet do niego Sand King.
Teraz grabarze się pokusili na Ogra Magii, ale czy uda im się go zabić, czy przypłacą to sami życiem?
No tutaj jeszcze.
Ale wygląda na to, że sami przypłacą to życiem.
Dire's top tower is under attack.
Chociaż w ostatniej chwili stun i czy... Uff. Jeden cios więcej i, i Slardar by tego nie przeżył. Ale tak samo jeden cios więcej i Ogrmagi by tego nie przeżył.
Tak, tutaj brakło nawet Wave of Terror, miało jeszcze kilka sekund cooldownu. Akurat by go dobiło.
Radiant's bottom tower is under attack.
W tym czasie Viper sobie puszuje i chyba sforsuje dolną wieżę, tak, bez problemów. To są już trzy, nie, dwie wieże.
Radiant's bottom tower has fallen.
Trzecia jeszcze stoi na górze, ale też już ma niewielkie hapeki.
No i zaczynamy dochodzić, dochodzić na ten moment do momentu. O, ładny free frag na Sand Kingu.
Aha, i wróciłeś już tam in-game, wszystko słychać? Bo tu dostaję jedno info, że tylko mnie słychać in-game, nie wiem czy...
In game? Znaczy ja in,
Jak, op- jakie opóźnienie ustawiłeś, czy teraz jak wróciłeś, to się nie popierdzieliło z audio?
znaczy ja tu nic nie zmieniałem w tym, w in-game'ie. I mnie pokazuje, że ja jestem w in-game'ie.
Aha, że jest mikrofon i że mówisz. Okej, to pewnie delay jakiś i...
Tak, tak mi pokazuje w in-game'ie.
Okej. Nie pamiętasz, ile delayu obstawiałeś?
Także nie wiem. W grze są dwie minuty na oglądaniu gry bezpośrednio przez klienta i pięć minut na streamie.
Okej.
Radiant are making a play for Dire's top tower.
Nie wiem, to powinno wszystko działać.
Nie wiem, o co chodzi z tymi blue screenami. A w tym momencie wyhaczony Darks, Disruptor na topie. I pomimo tego, że tak patrząc na killsy, to mamy praktycznie wyrównany w tym momencie. dwanaście do czternastu, no to nie jest wielka różnica. Ale jeśli przyjrzymy się różnicy w wartości w expie, to jest to prawie cztery tysiące golda i pięć tysięcy expa, więc jest to, pomimo tego, że tego nie widać, patrząc po prostu po levelu, znaczy po fragach, no to jest to znacząca różnica na, na ten moment.
Dire forces are attacking Radiant's top tower. Radiant's top tower has fallen. They're attacking Dire's middle tower.
Teraz pytanie, czy C C to wykorzysta, czy zaczną się bawić?
Radiant have fortified their structures. Weaklings, they're attacking Dire's middle tower. Radiant's top tower is under attack.
W tym momencie grabarze oddają za darmo drugą wieżę na górnym lane'ie
Radiant's top tower just toppled over.
i wygląda, że będą starali się sforsować bazę.
Dire's middle tower is under attack.
A grabarze jakoś w ogóle się nie kwapią do bronienia.
Are Dire going to let their middle tower?
Już połowa wieży padła, trzy czwarte. I czy padnie wieża w bazie? Tak, mamy dziewiętnastą minutę i już pierwsza wieża w bazie po stronie grabarzy padła.
Radiant's top tower has fallen.
Mamy teraz inicjację na Miśku, który wygląda na to, że tego nie przeżyje.
Killing spree!
Vengeful Spirit za Lone Druida w tym czasie.
Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower isn't long for this world.
No, tower za Miśka. Wydaje mi się, że bardzo opłacalnie teraz już shriny będą mogli zniszczyć. To jest kolejny, kolejny plus dla nich, kolejny gold. Czy też shriny. Później jakiegoś Rosha nawet. No, ale tutaj chyba Ogr jeszcze przypłaci to życiem. Tu nie, nie ma blinka na Slardarze, ale spokojnie z Hulsawem go dogonią. Tak, spokojnie go sobie Invoker wyklika.
Hmm, podobno dalej tylko mnie słychać w grze.
Mm, Powiem tak, yy, tam ta... No. Ten mecz w ogóle niestety coś jest chrzaniony, nie wiem, o co chodzi. W tym momencie mi w ogóle Dotę wywaliło znowu, więc jest świetnie. Nie wywaliło...
Okej, ale stream, ale stream działa przynajmniej.
Nie, stream, streama nie wywaliło, wywaliło tylko Dotę, także już się włącza ponownie. Ale nie wiem, o co chodzi, po prostu takich problemów jeszcze nie miałem i nie wiem, <laughs> może trzeba będzie znowu komputer sformatować, na co nie mam kompletnie ochoty.
Dire's top tower is under
No jest to męczące zajęcie, to fakt.
Znaczy nie tyle męczące, co jakbym... No, po kolei znowu wyhaczony Disruptor na midzie. Znaczy wiesz, bardziej chodzi o to, że gdyby y, miał pewność, że jak zrobię format, to to będzie działać, nie? To bym to zrobił od kopa i się w ogóle nie, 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 przesta- nie przejmował. Ale nie ma żadnej gwarancji, że to coś cokolwiek naprawi. W momencie drużyna C C przejmuje, zdobędzie prawdopodobnie darmowego Rosha.
Roshan goes about this immortality thing all wrong. Radiant are making a play for Dire's top tower.
No i tutaj chyba już mogą podchodzić pod drugi, pod drugi high ground.
A ciekawym jest to, że drużyna grabarzy w tym momencie już wyrównała yy, expa z drużyną C C. Są praktycznie na zero. Tam około mam niecałego tyś-, cały tysiąc różnicy.
Radiant's middle tower isn't down yet, but it doesn't look good.
Z prawie sześciu ponad, które było. Natomiast grabarze znowu za darmo oddadzą drugą wieżę na midzie.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower used to be there.
No, powoli, powoli. To będzie, mi się wydaje, drugi high ground.
Dire's bottom tower is under attack.
Tutaj spokojnie mi się, tak jak o jest Demolish, to byłem ciekawy, ile to dokładnie. czterdzieści procent aż obrażeń na budynki premii, więc to jest bardzo dużo.
Dire's bottom tower
No ja mówiłem, no, że jak mi się zacznie bić wieże, to one będą schodziły jak, jak papier, nie? I właśnie to mamy.
Tak, tak, ale mówię, biorąc pod uwagę to, że Misiek teraz nie ma żadnych itemów, to i tak bardzo dużo, no bardzo dużo.
has fallen. Radiant's middle barracks are under attack.
Całkiem zadaje obrażeń. No, Wjazd teraz Gieras razem z Inhu wjechali na Daggerze, Invoker rozkręca midball, teraz jeszcze Sand King ze swoim Epicenter, upadł Bobby, upadnie jeszcze Smuda klikany tutaj przez Mizela, ten ma Aegis cały czas dostępne, poszedł Swap, ale Smuda upadł, również Gieras i Foka.
Dire's bottom tower isn't long for this world. Radiant's middle barracks
Wykupienie się Gierasa momentalnie, no i triple kill dla Miśka, odpalony jeszcze Shrine, tu ratują się Inhu z Gierasem. O, zostanie wyklikany Ogre, wstaje, wstaje Misiek, wstaje Misiek.
Dire's bottom
No, Invoker coś tutaj cały czas stoi z tyłu, wykupił się. Będzie pogoń. No, Gieras misklikował jednak Blinka. Wyklikają Incha? Nie zdążą wyklikać Incha. No, jeszcze Misiek, swap, bash. O, to udało się.
No,
Dwa buybacki poszły, ale no udało się. Wipe. Przynajmniej raksy. Raksy zachowane.
no ten teamfightem myślę, że grabarze mogli bardzo dużo odbić, pomimo poświęcenia dwóch wież.
Tylko czemu pod, to by też podsumowanie pokazało z, tylko z dwóch zabójstw, a nie z całego teamfightu?
Tak, tak, też mi pokazało tylko z tego Vipera i Lone Druida.
Aj, okropnie. Bardzo duży teamfight.
No, jestem ciekaw właśnie, ile, jak, jak dużo zyskali, no będziemy musieli poczekać na zaktualizowanie się grafów. Ale już widzimy po expie, że jest to taki drastycz, drastyczny skok w górę. I popatrz, że grabarze znowu praktycznie nie mają żadnej wizji. Mają jeden ward postawiony na górnej runie i tyle. Grają praktycznie na ślepo. Pewnie poszli stwierdzili, że pójdą w całkowitą obronę, więc im wizja niepotrzebna.
No, na razie muszą się nastawić na bronienie high groundu, bo tutaj z taką przewagą Curious Cheaters będą napierać coraz bardziej. Misiek dołoży zaraz jakiegoś...
No właśnie, po, po, powiem ci, że ta przewaga się dość zmniejszyła. Zobacz, zobacz na wykres expa, że w tym momencie to grabarze mają już przewagę w doświadczeniu. Prawie...
No dobrze, ale popatrz na to z tej strony. Jeśli oni teraz wygrają chociaż jeden teamfight, jeśli upadnie Lifestealer albo Slardar, to już jest łatwe wejście na high ground i oni biorą za jednym razem dwie linie raksów całe, bo tutaj już poszły buybacki.
No tak, w tym, w tym, w, w tym momencie tylko Lone Druid ma buybacka na całej mapie. Więc jakakolwiek śmierć to faktycznie nic nie będzie. Venga próbowała...
No, bardzo odważny ten swap od Smudy, ale no, przypłacił to życiem. Wjechał Gieras z Blinkiem, ale no nikt nie upadł, wyratowali się tutaj.
No właśnie, wiesz...
Jeszcze obijany od Vipera. No upadnie.
Wiesz, właśnie pyta... pytanie, czy to był odważny swap, czy to był po prostu naprawdę głupi swap, bo wiesz, ona zaswapowała tego miśka, ale po co? Nie było ani wieży, ani creepów, ani herosów. Ten swap...
No i tak jak mówiłem, tak jak mówiłem, tutaj jak upadnie Slardar,
No już Invoker, już, już Invoker wpisał G G, także...
G G G.
Także C C yy, pomimo przegrania pięć za jednego poprzedniego teamfighta odwróciło na swoją stronę i w dwudziestej piątej minucie grabarze wpisują C C, C C, tak.
O, chociaż jeden, jeden teamfight całej prze-, przewagi w całej grze, którą mieli Curious Cheaters, tak naprawdę nie aż tyle im nie daje, chociaż na pewno się odbili chociaż trochę. No i cóż, no, zobaczymy, co w drugiej gierce pokażą jeszcze. Czy to znowu będzie taki stomp, jak tym razem, czy, czy może jakiś opór. No nic, w każdym razie zapraszamy.